Jest po prostu dzień dziękczynienia za to, co się udało w tym roku, czy w kolejnych, poprzednich latach wyprodukować, co się udało uratować. Czy to spełnia nasze oczekiwania rolników? Zawsze będzie za mało. Ten rok był naprawdę bardzo trudny. Zaczęło się od nieporozumienia politycznego, później mieliśmy przymrozki, później była susza. Ciężki rok dla rolnictwa. Zbiory, które zostały zebrane, nie są wysokiej jakości, ale trzeba się z tego cieszyć, że chociaż cokolwiek się zebrało. To nie jest taki dramatyczny ten okres, te dożynki nie są takie radosne, bo wielu rolników, których spotykam, są tacy zamyśleni. Co będzie dalej? Daj Boże, żebyśmy tym chlebem, który zebraliśmy w tym roku, mogli się dzielić przez cały czas, aż do następnych zbiorów. Będziemy się starać, żeby ten chleb, który dzisiaj dostajemy od Was, gospodarze, był dzielony sprawiedliwie, żeby każdy mógł z tego chleba skorzystać i nasycić się do pełna.
Oj dana, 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 oj da, oj da, oj dana. Ja żem jechał do swej miłej, księżyc, księżyc wysoko. Ona stała, wyglądała, czy ja jeszcze daleko. Oj dana, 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 oj da, oj da, oj dana. Jechałaś mnie, moja miła, oj śpiewałaś, śpiewałaś. Byłem wczoraj pod okienkiem, a ty innego miałaś. Oj dana, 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 oj da, oj da, oj dana. Oj dana, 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 oj da, oj da, oj dana.
Warsztat pracy rolnika niestety nie można schować pod dachem. To jest warsztat, który jest uzależniony od możliwości technicznych, organizacyjnych rolnika. Rolnik zrobi wszystko, co może, a z góry przyjdą różne anomalia pogodowe i niestety ta cała ciężka praca rolnika bierze w łeb i trzeba zaczynać od nowa. Podnosimy się co roku i tak jak każdy rolnik staje nad ziemią, nad swoją ziemią, staje przed siewem i zastanawia się, co z tego jego siewu będzie, to dopiero w żniwa okazuje się, czy to się udały jego te plany, czy się pomyślnie to wszystko zostało osiągnięte.
Wszystkie róże ładne, ale najdrobniejsze. Wszyscy chłopcy ładni, a mój najładniejszy. Wszyscy chłopcy ładni, a mój najładniejszy. Cudem się nachodził, tak się szeptał, cudem się dziewczynie, żoły pana szeptał. Cudem się dziewczynie, żoły pana szeptał. Cudem się nachodził, tak nanosił błota, już więcej nie pójdę, żebyś była złota. Już więcej nie pójdę, żebyś była złota. Świeci miesiąc, świeci, gwiazdy pomagają, gdzie ja się obrócę, to na mnie gadają. Gdzie ja się obrócę, to na mnie gadają. Świeci miesiąc, świeci, naokoło gwiazdy, gdzie ja się obrócę, to mnie kocha każdy. Gdzie ja się obrócę, to mnie kocha każdy.